Tylko spójrzcie, jaki mam świetny pojazd! Ubikacje, rewelacje, taki wychodek. Ho, ho, ho. O, jak ekstra, moi drodzy, patrzcie tylko. O, czerwony teraz. O, no to co, rozpoczynamy wyścig? Oczywiście, oczywiście, szybko, BlueJane, szybko, szybko, złota rybko. O, taki na razie zwyczajny. No, dobra, jej, już nie tracimy czasu, pójdziemy se do lasu. Wow, zarobiłam trochę łynów. Dobra, skończyłam, bo <laughs> nie jestem zbyt dobrze rozwinięta. Póki co, otwieramy jajucho. I co my tu mamy? Co to było, chomik? Tak mi się coś wydaje. Jeszcze jedno, jeszcze raz chomik. No dobra, no dobra, jest zupa z bobra i co teraz, i co teraz, kochani? Jeszcze to tańsze jajucho sobie kupuję. Kasiurki tutaj nie żałuję, a raczej łynów. Piesek to był, ale się zmył. I otwieramy panelas. Mam 3 zwierzaki, które są teraz w mojej drużynie. No, trenujemy na bieżni nasze koła, bo sytuacja jest niewesoła. Potrzebuję jak najwięcej porozwijać nasz samochodzik. Tak, szybko, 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 dobrze mi idzie. Juhu, idziemy sobie. Ej, przejechałam przez fontannę. O tak, no to co, ścigamy się, je, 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 ale obijasz się. O, wow, trochę łynów zarobiłam, taka sprytna tutaj byłam. Przyspieszamy grę, je, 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 żebym mogła szybciej tutaj sobie jeździć. I jeszcze trochę łynów. 3 łyny? Dla całej rodziny? Strasznie mało! Wypijemy se kakao. O, kochani, jak dużo ktoś tam ma zwierzaków i achievementasy dla naszej Blue Jane'asy oczywiście claimujemy, zatwierdzamy. Będę więcej energii zdobywać. Juhu, jeszcze tutaj. O tak, więcej szczęścia przy otwieraniu jajek. To mi się podoba i mogę sobie <laughs> odrodzić się. Je, je, je. To mi bardzo podoba się. Tak, moi drodzy. I trenujemy, trenujemy nasze opony. <laughs> O tak. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Ja chcę się odrodzić i zaś niestety zacznę od tej najsłabszej bieżni. No cóż, kochani, no cóż, no cóż, zostanie za nami tylko bury kurz. O tak, o jak miło, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak jest, tak jest. Już 3 razy odrodzonko, bo jest pyszne jedzonko. O, patrzcie tylko, 15 razy się odrodziłam, taka sprytna tutaj byłam. I teraz pora na achievementas. Oczywiście, zaś będę więcej energii zdobywać. O tak, moi drodzy, na tych bieżniach, to mi się podoba i jeszcze tutaj. O, patrzcie tylko, Więcej miejsca w naszym ekwipunku. O, i mamy coś fajnego. Czekajcie, czekajcie, otwieraj się, jajucho magiczne, eventowe. O, co to takiego? Jak ty dziwnie wyglądasz, mój drogi. Taki kwadrat to był, ale się zmył. No dobra, rozpoczynamy, rozpoczynamy wyścig. O, ile wy macie fajnych zwierzaków. Zupełnie ekstra, nie takie jak moje, takie zwykłe, takie zwyczajne. O, niestety, niestety, rozpoczynamy. Jej, widzieliście to? Wpadłam w poślizg. Pomocy, pomocy. O, jeden win zarobiłam, ale bogata jestem, nie sądzicie? <laughs> Dobra, przyspieszamy grę, je, już 6 winów mam, ram pam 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 pam. I 10. O tak, o tak, powiedział pewien ptak. Jej, patrzcie tylko, partnerzy. O tak, jak miło. Dobra, i co teraz, i co teraz? Nie mogę niestety cię dodać do mojej drużyny. O, dopiero jak skończę wyścig. Tak jest, winy sobie tutaj zarabiam. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Prawie jestem na początku, to nie jest w porządku, wolno to idzie. I jeszcze jakiś achievementas tu mamy, rank. O, jak fajnie, jak fajnie, więcej winów o 5% będę zarabiać. No cóż, niezbyt to dużo, ale zawsze coś, zawsze coś, haha. No, teraz będę mogła cię dołączyć do swojej ekipy. Jak fajnie, że jesteś, nubku. Ha, ha, ha. I co teraz? I co teraz, moi drodzy? Oczywiście trenujemy nasze opony. <laughs> I wyścig mamy, bo się nie poddamy. Winy zarabiamy. O tak, trochę przyspieszyłam grę, je, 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 żeby nie było zbyt ślamazarnie. O, jak fajnie, jak fajnie, nasza BlueJane. 61 winów? Ho, ho, ho. O, i nowe auto. Zaraz sobie je odblokuję. O, jak fajnie, widzieliście to? Co to takiego? O, taki pojazd. Ho, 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 trochę golfowy. I będę mieć cię zaraz z głowy. Wow, jak ty wyglądasz, nawet nie najgorzej. <laughs> Haha, lepiej niż tamto auto czerwone. I zarabiamy sobie łyny dla całej rodziny, no pewnie, kochani. Szybko, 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 BlueJane, szybko, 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 szybko. Nie dajemy za wygraną. Jej, udało się, je, je, je. Co prawda nie byłam pierwsza. O, ale mogę sobie zaznaczyć kolejnego zwierzaka. O, jak fajnie, epicki. Bardzo, bardzo śliczny. To mi się podoba, moi drodzy. I co teraz, i co teraz? O, idziemy sobie kupić jajucho. Mogę teraz to lepsze. O, i mam miksturę szczęścia. Oczywiście, że zatwierdzam, wypijam tę miksturę. Mikstura to nie bzdura, powiedziała kura. Jak wiecie, epicka sowa to była, ale się zmyła. Juhu, shop. Okej, okej, no to play. I teraz trochę tańsze jajucho kupujemy. O, ryba to była? Ciekawe, ciekawe.
Jej, żaba. Żaba, żaba, żaba! Juhu! I duck, czyli kaczka. No, kaczka, kaczka, a nie jakaś wycieraczka. Zaznaczamy najlepsze zwierzaki i sowa jest najlepsza epicka. To mi się podoba i achievementas oczywiście. No dobra, no dobra, jest zupa z bobra! Juhu! Brawo! To mi się podoba! Wow! Ekstra ta przygoda i mamy kolejną nagrodę. Juhu! Kocham tę przygodę. Otwieraj się, je, je, je! O! Pies jakiś taki z medalem złotym. <laughs> Czy dostanie się do mojej drużyny? Chyba tak. Tak, oczywiście jesteś, mój rzadki psiurku. O, a nie jakiś tam ogórku. I trenujemy, trenujemy oczywiście nasze opony i zaznaczamy achievementas w międzyczasie. Więcej energii będę zdobywać. To mi się podoba, uwielbiam ten bonusior, ten achievementas. I rozpoczynamy wyścig! Jej, zaś wpadłam w jakiś poślizg. I zarabiamy łyny. Jej, jak fajnie, jak fajnie. Cały czas topornie to idzie. O, no cóż, kochani, będę sobie rozwijać nasz pojazd, a właściwie kupować coraz to nowe pojazdy i coraz to nowych partnerów. O tak, moi drodzy, jej, nubku, coś mi tam pomagasz. I zaś achievementas, jak fajnie. O, teraz tutaj więcej łynów, jej, jak fajnie, 5% więcej. To mi się podoba, to mi się podoba, ekstra ta przygoda, moi drodzy. I koniec. Ho, ho, mogę sobie kupić nowe auto. Co to takiego? O, autobus jakiś? Patrzcie tylko, jak fajnie wygląda taki autobunik. Niewielki. Cieszę się tutaj żywot wszelki. Wow, co to takiego? Tnę powietrze, aż czuję dreszcze. Taka jestem szybka, jak jakaś złota rybka. O tak, moi drodzy, łyny zarabijamy, zarabijamy. Już na nic nie czekamy. O, i achievementas, patrzcie tylko, będzie większa szansa, aby odnaleźć mikstury. O, jak fajnie, jak fajnie, brawo, 239 łynów. To mi się podoba, nasza ukochana BlueJane, jesteś coraz lepsza i coraz lepsza, jestem w połowie tego dolnego paska. <laughs> Jeszcze daleko mi do doskonałości, ale bawię się tu świetnie. Tak, nie ma co, nie ma co, przyspieszanko, nasza ukochana BlueJane, dasz sobie radę, dasz sobie radę. I zjemy przepyszną czekoladę, jak wiecie. Uwielbiam pizzę i uwielbiam czekoladę, no pewnie. O, szybko, szybko, BlueJane i koniec. Nowego partnera do mojej ekipy sobie kupuję, no pewnie. O, pan budowniczy. <laughs> Ho, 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 ho. Na pewno bardzo mi pomoże, bo jestem w humorze i mamy jakieś dodatkowe mikstury. Patrzcie tylko, na 10 minut będę zdobywać 2 razy więcej tych punktów energii. O, Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło i oczywiście klejmujemy nagrodę, taką mamy tu przygodę, otwieraj się jajucho. O, i zaś psiurek z medalem. O, teraz mam dwa, tralalala, oba są w mojej drużynie. I mamy upgrade'y, kochani. Za takie punkty paliwa, czy coś w tym stylu, czy krwi? Kropla krwi? Może, bardzo miło mi. O tak, rozglądamy się, je, co tutaj warto sobie rozwinąć? Myślę, że więcej energii. O, niezbyt tego dużo, ale zawsze coś, zawsze coś. Fajne te upgrade'y i oczywiście jajucho kupujemy. Bez żadnej ściemy, otwieraj się, je, i szopa mamy, bo się nie poddamy. I co to było? <laughs> Zmyło się, zmyło, moi drodzy, i zaś shop. O, shopping. <laughs> Okej, no to play i rozwijamy prędkość, oczywiście, oczywiście. Dużo szybciej mi teraz idzie, chociaż mogłoby być jeszcze szybciej. O tak, moi drodzy, kraftujemy, kraftujemy nasze zwierzaki i zaznaczamy najlepsze. O tak, ekstra BlueJane, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi, zarabiam naprawdę dużo łynów teraz. O tak, już jestem na końcu tego paska dolnego i koniec. Jak mi przykro, kupujemy sobie nowy pojazd. Czekajcie, co to takiego? Je, bananowy! Najlepszy na świecie, lepszego nigdzie nie znajdziecie, to mi się podoba. O, banany, banany, już na was czekamy. Mam banana i bawię się do rana. I nowego koleżkę sobie zaraz tutaj kupię. O, ciebie, ciebie i będę w niebie. Czekajcie, czekajcie. Ho, ho. Dobra, cześć, miło mi, bardzo jest. I nie ma już żadnych łez. I oczywiście trenuję, trenuję naszego banana aż do rana. I kupujemy jajucho, takie szkieletowe. O, otwieraj się, je, to był wielbłąd. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Nie wiem, co to było. Jakaś małpa? <laughs> Hehe. Jej, epicki kot Sfinks, widzieliście to? I wąż. Okej, moi drodzy, jeszcze, jeszcze skorpion. Dobra, może być, co tu kryć, jak tu żyć. Oczywiście kraftujemy, kraftujemy. I zaznaczamy najlepsze, nasz kiciuch egipski jest pierwszy i achievementasy dla naszej Blue Jane'asy więcej winów. O tak, moi kochani, jak fajnie. Jej, brawo, bravissimo, je, rozpędzamy naszego banana. O tak, uwielbiam banany, przepyszny owocek słodziutki. Miam, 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 ale super, kochani. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jej, jak dużo teraz łynów zarabiam. Jestem już na drugim pasku, wyżej, jej, i koniec. O, jak miło tutaj się zrobiło, kupujemy coś nowego.
Taki zwykły, niebieski pojazd. Nic nadzwyczajnego, banan był dużo lepszy. Kochani, rozpędzamy się, je, je, je. Ciekawe, jak daleko uda mi się tym razem dojechać. O tak, o tak, jak fajnie wyglądasz. O, z tą poświatą różową, naprawdę jest fajowo. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Damy radę, damy radę, no pewnie. Patrzcie tylko, drugi pasek. To mi się podoba i koniec. Kupujemy nowego koleżkę. No i co? Super! Jesteś teraz w mojej drużynie. Ho, ho, ho! I jajucho, rzecz jasna, skorpion, zaś. I jeszcze raz, i jeszcze raz, małpa. O, i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze, i wąż chyba to był, ale się zmył. I co jeszcze? Kiciuch epicki sfinks! O, jak fajnie! I zaś mamy, moi drodzy, nagrodę! Kocham tę przygodę, zaś ty. O, będę mogła je teraz sobie skraftować. O, jak miło, jak miło! Ale nie jesteś najsilniejszy, mój drogi piesku. Ho, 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 skorpionem mam w swojej drużynie. I co teraz, i co teraz? Ciebie zaznaczam. I czekajcie, czekajcie. Coś będzie fajnego? Nie, fail, przegrałam, moi drodzy, jeszcze was. Spróbuję tutaj połączyć i zamienić w złote. Kocham tę robotę. I co? Sukces! Wow, ekstra, moi kochani, jeszcze słówka. Będę ryzykować, będę ryzykować. I co? Sukces! Wow, no, rewelacja! I nasza sówka jest w drużynie razy 40, jak fajnie, złota, o, epicka, widzieliście to? Ale i tak najlepsze są kiciuchy. No dobra, sfinksowe, taką słyszę tu rozmowę i farmimy, farmimy energię. No dobra, i achievementa sobie zaznaczamy. O, +1, +1 zwierzak w naszej drużynie. Widzieliście to? Rewelacja, rewelacja, oczywiście, że zaznaczam. O, jak fajnie, jak fajnie. 5 zwierzaków teraz mam w drużynie. I kolejny achievementas, kochani, zaś zwiększa się ilość naszej energii. O, zdecydowanie to jest ekstra. Dobra, rozpędzamy się, je, je, je. Nie będzie wcale tak źle, bardzo dużo łynów tutaj zarabiam. I co, moi drodzy? Jej, byłam w połowie paska tego drugiego, koleżanko i kolego. Ciebie już znam, ram pam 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 pam, i jeszcze coś, jeszcze coś, skorpion. O, jak fajnie, o, jak fajnie. I epicki kiciuch, już mam 3 epickie kiciuchy. Tralalala, kraftuję was. I kiciuch jest najlepszy, najlepszy, pierwszy 56 razy. O, jak miło, jak miło, trenujemy nasze opony. <laughs> Ha, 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 ha. I mikstura, rzecz jasna, lak, szczęścia. No, otwieramy cię, je, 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 zaś ty, O, czemu nic innego nie ma? I otwieramy jajucha pod wpływem tej mikstury, no pewnie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czy tutaj jest coś ciekawego? O, epicki kiciuch. Dobra, może być, co tu kryć, jak tu żyć? I wielbłąd był, ale się zmył i skorpion zaś, by nauka nie poszła w las. I co, kraftujemy? Raz, dwa, trzy, cztery, najlepsze! Jak fajnie, jak fajnie! I teraz mamy upgrade'y. No to co, sobie tu rozwiniemy więcej łynów. Więcej łynów, więcej energii. No, to mi się podoba. No i tyle, powiedziałem o tyle, kochani. Kupujemy sobie nowy pojazd. Ubikacja, rewelacja, naprawdę. Wychodek na kółkach. Jej, subcio, widzieliście to? Rewelacyjnie wygląda nasza ubikacja. To mi się podoba, to mi się podoba. I trenujemy ją, je, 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 nie poddamy tutaj się, no pewnie. I bierzemy udział w wyścigu naszą ubikacją. O, jak fajnie, jak fajnie. <laughs> Ho, ho, jaka ona szybka. No, jaka poświata złota, kolorowa. I już końcówka, jej! Zakończyłam wyścig i teraz sobie zatrudnię roznosiciela pizzy, mniam! Będę miała pizzy pod dostatkiem, mniam, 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 jak ja uwielbiam pizzę, wiecie przecież, kochani. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane, cześć kochani i do usłyszenia!